Wiosna trzysta trzydziestego czwartego roku przed naszą erą. Wojska Aleksandra Macedońskiego przeprawiają się na półwysep Azja Mniejsza w rejonie Sestos Abydos. Tymczasem młody król Macedonii rusza w nieco innym kierunku, na pielgrzymkę do pobliskiej Troi. Chce złożyć ofiary bogom i herosom, by uzyskać ich wsparcie w czekającej na niego i jego ludzi długiej, trudnej i niezwykle niebezpiecznej wyprawie. Wsparcie w pojedynku z wielkim imperium Persji. To oficjalny przekaz, bo przecież nie tylko o łaskę bogów chodziło. Liczył się także wymiar propagandowy i jego wpływ między innymi na morale żołnierzy. Mamy za sobą bogów, walczymy w słusznej sprawie, a teraz ruszamy w bój niczym bohaterowie dzieł Homera. Swoimi czynami piszemy nową Iliadę. Zejdźmy jednak na ziemię, a przynajmniej na brzeg półwyspu wraz z Aleksandrem. Zanim jego stopa stanęła w Azji, wbił on włócznie w ziemię. Był to wówczas symbol legalnego objęcia panowania nad danym terytorium oraz jasny sygnał. Aleksander Macedoński rozpoczął podbój Persji. To nie miała być zaledwie łupieszcza wyprawa. Młody, niespełna dwudziestodwuletni król Macedonii rzucił rękawice potężnemu imperium Achemenidów i rozpoczął podbój, dzięki któremu historia zapamiętała go jako Aleksandra Wielkiego. Wybiegliśmy nieco do przodu w naszej opowieści, dlatego teraz musimy się troszeczkę cofnąć. Cofnąć do roku trzysta trzydziestego szóstego przed naszą erą i przenieść do macedońskiego miasta Ajgaj, gdzie trwały uroczystości weselne z okazji ślubu córki króla Filipa drugiego Macedońskiego z Aleksandrem pierwszym z Epiru. No i właśnie podczas jednego z dni tych uroczystości król Filip miał wkroczyć do wypełnionego znamienitymi gośćmi teatru. Po jednej swojej stronie miał syna Aleksandra, po drugiej swojego zięcia, jak się dowiedzieliśmy również Aleksandra. Jednak tuż przed wkroczeniem posłał swoich towarzyszy przodem, chcąc wejść sam. Co też po chwili nastąpiło. I właśnie wtedy podszedł do niego niejaki Pauzaniasz, członek jego gwardii przybocznej, który nagle dobył miecza i zadał Filipowi śmiertelny cios, a następnie rzucił się do ucieczki. Jednak w trakcie, gdy usiłował zbiec, potknął się, przez co pogoń go doścignęła i przebiła włóczniami. To jednak już nie miało większego znaczenia, gdyż Filip drugi Macedoński, człowiek, który z małej, słabej Macedonii uczynił silne, nowoczesne państwo. Władca, który w trzysta trzydziestym ósmym roku pod Cheroneą pokonał siły Aten i Teb, tym samym przypieczętowując hegemonię swojego państwa nad greckimi polis. Odchodził z tego świata. Tym samym na tronie Macedonii pojawił się wakat. Jak dobrze wiemy, natura nie znosi próżni. A więc niemal natychmiast po jego śmierci, wręcz można by powiedzieć, że jeszcze ciało Filipa nie wystygło, a jego syn, dwudziestoletni Aleksander, został postawiony przed frontem armii macedońskiej i okrzyknięty królem. Szybkość, z jaką to nastąpiło, oraz fakt, że śmierć Filipa wydarzyła się w niezwykle dogodnym dla Aleksandra momencie, sprawiły, że pojawiły się przypuszczenia, pogłoski, jakoby to Aleksander lub jego matka maczali palce w śmierci Filipa.
Aleksander tak naprawdę miał bardzo dobre powody ku temu, by Filip jednak odszedł z tego świata. Nie tak dawno przyszedł na świat nowy syn Filipa, zrodzony z jego nowej żony Kleopatry, Macedonki. Tym samym Filip uzyskał dziedzica czystej krwi macedońskiej, którego zamierzał uczynić swoim następcą w miejsce Aleksandra. Jakkolwiek jest wiele przesłanek świadczących o tym, że Aleksander lub jego matka maczali palce w śmierci Filipa, tak nie ma dowodów jednoznacznie rozstrzygających tę kwestię. W każdym razie nowym królem Macedonii został okrzyknięty Aleksander. Jednak to jeszcze nie załatwiało sprawy. Teraz musiał ugruntować swoją władzę, stworzyć solidne fundamenty dla swoich rządów. A zaprawą dla tych fundamentów miała być między innymi krew. A więc Aleksander rozpoczął czystki. Usunięcie konkurentów do tronu oraz przeciwników jego władzy pośród macedońskich elit miało wyeliminować potencjalne ogniska buntu. Z kolei jeśli chodzi o sprawy zewnętrzne, wiele ośrodków, w tym greckich polis, dostrzegło w śmierci niezwykle groźnego przeciwnika, jakim był Filip, okazję do wyrwania się z macedońskich sideł oraz ukrócenia macedońskiej hegemonii. Jeszcze nie wiedziano, czego można się spodziewać po Aleksandrze. Niejaki Demostenes, słynny ateński demagog, określił go mianem smarkacza i zwykłego durnia. I ten sam smarkacz i dureń wkrótce na czele swoich oddziałów przemierzył energicznym marszem chwiejne tereny i stłumił opór Tesalii, Teb i Aten. Notabene wiarołomne Teby, które najpierw uznały jego władzę, a potem się jej sprzeciwiły, zrównał z ziemią, a ich ludność została wyrżnięta lub sprzedana w niewolę. Ogólnie porządkowanie spraw zajęło Aleksandrowi dwa lata i przez ten okres dał się poznać jako niezwykle zdolny i błyskotliwy i energiczny polityk, który kiedy było trzeba, potrafił grać dobrotliwością, a kiedy potrzeba była inna, okrucieństwem. Po uporządkowaniu spraw mógł wreszcie skierować swoją uwagę w inną stronę, tam gdzie od dawna zamierzał, ku Persji. Idea inwazji na potężne imperium Achemenidów zamiast ustawicznego angażowania sił i środków w co rusz powstające konflikty w Grecji była stosunkowo nowa. Urzeczywistnić ją już chciał ojciec Aleksandra Filip, który nawet podjął pierwsze kroki w tym kierunku, ponieważ wysłał część swoich sił na półwysep Azja Mniejsza po to, aby utworzyły bezpieczny przyczółek, tak aby przeprawa całe, całości armii przebiegła bezproblemowo. Jednak oczywiście w realizacji tych planów przeszkodziła mu śmierć. Jednak przejął je pełen ambicji Aleksander, który miał wszelkie warunki ku temu, aby je zrealizować. Silne państwo, doskonała armia, z którą nie mogła się równać żadna grecka polis, rozwinięta administracja i gospodarka. Jednym słowem, to, że Aleksander tak szybko, wręcz praktycznie tuż po rozpoczęciu rządów, dwa lata to jest bardzo krótki okres, mógł ruszyć przeciwko Persji, to było dzieło Filipa.
Wiosną trzysta trzydziestego czwartego roku inwazja się rozpoczyna. Główne siły macedońskie przeprawiają się na półwysep Azja Mniejsza w rejonie Sestos Abydos. W tym czasie Aleksander, jak wspomniałem, dopina sprawy boskie i propagandowe, a może nawet propagandowe przede wszystkim. Wsparcie bogów i herosów też z pewnością nie zaszkodzi. Wyruszył na konfrontację z imperium wielokrotnie przewyższającym jego Macedonię swoim potencjałem terytorialnym, ekonomicznym i ludnościowym, a także militarnym. Ówczesne imperium perskie rozciągało się od Azji Mniejszej przez Egipt, Mezopotamię, sięgając Indii. Jednak miało też swoje problemy. Rozległość terytorium prowadziła do tego, że rządcy poszczególnych prowincji, satrapowie, często wykazywali się brakiem lojalności względem króla Persji i dążeniami do niezależności, co powodowało, że kraj wielokrotnie musiał mierzyć się z buntami i wojnami domowymi. Jednym słowem, państwo rządzone przez króla Dariusza trzeciego było wciąż potężne, jednak nie był to szczyt jego potęgi. Aleksander przeprawił swoje siły, nie będąc niepokojonym przez perską flotę. Następnie szybkim marszem poprowadził swoje siły ku Daskylejonowi, siedzibie satrapy Frygii Helesponckiej Arsitesowi. Kierował swoje siły tam, gdzie spodziewał się spotkać nieprzyjacielską armię. Dążył do jak najszybszej konfrontacji. Jeżeli jakieś miasto odmawiało poddania się mu bez walki, omijał je. Nie mógł angażować swoich sił w oblężenia. Dlaczego? Pieniędzy na żołd dla żołnierzy miał na dwa tygodnie, a żywności na miesiąc. Musiał jak najszybciej stoczyć bitwę, w której rozgromi armię nieprzyjaciela, co nie dość, że zapewni mu łupy, to zapewne skłoni wiele lokalnych ośrodków do uznania jego władzy. Wspomniałem, że Aleksander zawdzięczał swojemu ojcu wiele, a przede wszystkim doskonałą armię. Ten element schedy można przyrównać do wspaniałego, ogromnego i potężnego zamku, który z jednej strony świadczy o prestiżu i jest oparciem dla władzy, z drugiej koszty jego utrzymania są niebotyczne. Nie inaczej było tutaj. Armia była oparciem władzy Aleksandra i gwarantem macedońskiej dominacji w Grecji. Jednak był to fundament niezwykle kosztowny, którego Aleksander nie mógł uszczuplić. Dalszy podbój był naturalnym kierunkiem w takim stanie rzeczy, a Persja stanowiła łakomy kąsek. Tymczasem Persowie koncentrowali swoje siły w Zelei. Tam także doszło do narady odnośnie tego, jakie kroki należy podjąć w obliczu inwazji. Na naradzie tej obecnych było między innymi pięciu satrapów, z których na czoło wysuwał się niejaki Aristes, satrapa Frygii Helesponckiej, czyli obszaru, przez który maszerowały wojska macedońskie. Na naradzie tej obecny był także niejaki Memnon z Rodos, czyli dowódca greckich najemników w służbie króla Persji. Człowiek, który musiał doskonale zdawać sobie sprawę zarówno z atutów, jak i słabości Aleksandra. Ponieważ Memnon z Rodos wyszedł z propozycją unikania bitwy, unikania konfrontacji i ogołacania ziem, na które wejdą wojska macedońskie z wszelkich zapasów i kosztowności. Tam, gdzie znajdą się Macedończycy, pola mają być zniszczone, magazyny ogołocone, a wioski i miasta w razie potrzeby spalone.
Realizacja tego planu mogła bardzo mocno pokrzyżować plany Aleksandra. Nieopłaceni, niedożywieni żołnierze mogli odmówić dalszego marszu. Jednak Persowie odrzucili koncepcję Memnona. Po pierwsze, nie do końca mu ufali, po drugie, Aristes czuł się odpowiedzialny za region, którym zarządzał. Nie chciał niszczyć swoich ziem, no i pewnie obawiał się, jak wytłumaczy to przed królem Persji Dariuszem trzecim. No i wreszcie po trzecie, Persowie obawiali się, że realizacja tego planu sprawi, że zyskają miano tchórzy. Dlatego zdecydowali się zebrać siły i ruszyć na spotkanie armii najeźdźcy. Do tego spotkania doszło nad rzeką Granikos. Przyszłość tego kanału jest tak naprawdę w Twoich rękach. To od Ciebie zależy, ilu osobom wyświetlą się nasze treści i czy w związku z tym będziemy w stanie dalej je tworzyć. Jeśli uważasz, że po prostu robimy dobrą robotę, to wyślij nas znajomym, udostępnij w mediach społecznościowych lub zareaguj polubieniem lub komentarzem. To wszystko naprowadza algorytm i pozwala nam dotrzeć do większej ilości osób. Zachęcamy także do wsparcia nas na Patronite lub postawienia nam kawy na Buy Coffee. To dzięki takiemu wsparciu będziemy mogli działać dalej oraz wynieść kanał na nowy poziom. Armia dowodzona przez Aleksandra stanęła nad Granikiem majowego popołudnia trzysta trzydziestego czwartego roku przed naszą erą. Szacunki liczebności sił w trakcie bitwy nad Granikiem są kwestią niezwykle niejasną, w szczególności w odniesieniu do Persów. Przedstawiamy wam te, które uznajemy za najbardziej prawdopodobne, lecz i do nich nie przywiązujcie się przesadnie mocno. Młody król Macedonii uszykował siły w następujący sposób. Centrum zajęła ciężka piechota macedońska w liczbie dwunastu tysięcy, z której całość lub przeważającą część, bo dziewięć tysięcy, stanowili żołnierze walczący w słynnej falandze macedońskiej. Szyk ten został wprowadzony przez ojca Aleksandra, Filipa drugiego i przy dobrym wyszkoleniu żołnierzy stawał się niezwykle niebezpiecznym narzędziem w rękach dowódcy. Falanga macedońska miała znaczną przewagę nad przeciwnikiem, którą zapewniały charakterystyczne, długie na od pięciu do sześciu metrów włócznie, zwane sarisami. Nieprzyjaciel miał niezwykłe problemy, żeby w ogóle zbliżyć się do żołnierzy ustawionych w tym szyku. Skrzydła zajęła jazda, lewe łącznie dwa tysiące siedemset ludzi, prawe dwa tysiące czterysta. Oprócz piechoty macedońskiej Aleksander posiadał także po pięciuset łuczników oraz oszczepników, których umieścił na prawym skrzydle. Nad prawym skrzydłem król Macedonii przejął także dowodzenie. Lewe powierzył swojemu doświadczonemu generałowi Parmenionowi. Naprzeciw sił macedońskich, w pobliżu koryta rzeki, Persowie uszykowali swoje siły. Z przodu stanęła jazda w liczbie około jedenastu tysięcy. Za nią piechota, z której maksymalnie pięć tysięcy stanowili dobrej jakości najemnicy greccy, a pozostałą, tak naprawdę nieznaną liczbę, słabej jakości oddziały lokalne. Notabene niektórzy badacze w ogóle kwestionują obecność innej piechoty po stronie Persów niż najemnicy greccy. Kto dowodził Persami? Nie jest to jasne, jednak wiele wskazuje, że komenda lub chociaż rozstrzygający głos przysługiwał wspomnianemu już wcześniej Arsitesowi. A zatem, gdy spojrzymy na liczebność obu stron, dwie kwestie rzucają się od razu w oczy. Po pierwsze, przewaga w jeździe należała do Persów, z kolei Macedończycy zdecydowanie dominowali w piechocie. Nawet jeśli nie ilościowo, to bez wątpienia jakościowo.
Po drugie, potężne imperium Achemenidów wystawiło przeciwko Aleksandrowi szczupłe siły. Dlaczego? Czemu nie skierowano przeciwko królowi Macedonii potężnej armii, jaką bez wątpienia można było zorganizować? Z wielu powodów, ale przede wszystkim Persowie nie wiedzieli, czego mogą się jeszcze po królu Macedonii spodziewać. Nie zakładali, że mało doświadczony, niespełna dwudziestodwulatek stanowi aż takie zagrożenie. Dlatego ten, jak się zdawało, mały problem miały rozwiązać siły lokalnych satrapów. Pole bitwy było rozległą równiną przedzieloną rzeką Granik, której koryto stanowiło jedyną realną przeszkodę dla oddziałów Aleksandra. Lecz wbrew pozorom nie była to przeszkoda poważna dla przeprowadzenia natarcia. Rzeka była stosunkowo płytka, jej nurt w momencie bitwy łagodny, a brzegi jedynie miejscami mocno strome. Tak czy inaczej brzeg, na którym znajdowali się Persowie, był nieco wyższy od tego, na którym rozmieszczone były siły macedońskie, co mogło dawać przewagę w walce. Aleksander mimo dzielącej obie armie przeszkody chciał uderzać natychmiast. Nie zamierzał dopuścić, aby przeciwnik wymknął mu się z rąk. Dodatkowo po południu słońce było za plecami jego żołnierzy, a raziło w oczy nieprzyjaciela. Persowie, stojąc w pobliżu koryta rzeki, zamierzali zasypać najeźdźców oszczepami, podczas gdy rzeka spowolni ich natarcie. Część sił złożona z najlepszych jednostek miała zetrzeć się z oddziałami bezpośrednio dowodzonymi przez Aleksandra, tak aby zabić macedońskiego króla, co doprowadzi do załamania morale armii wroga. Jak z kolei zamierzał rozegrać tę partię Aleksander? Zobaczycie, obserwując bitwę. Obie armie stały przez chwilę naprzeciw siebie, gotowe do starcia. Persowie nie kwapili się do opuszczania swoich korzystnych pozycji. Było jasne, że to Aleksander gra białymi i to on musi wykonać pierwszy ruch. Zaczął na prawym skrzydle. Przeciwko Persom posłał osiemset jazdy i pięćset piechoty, zapewne oszczepników. Oddziały te wkroczyły w nurt Granika, gdzie Persowie najpierw obrzucili je pociskami, a następnie natarli, wjeżdżając w rzekę i opuszczając swoje korzystne pozycje na jej przeciwległym brzegu. Aleksander natychmiast to dostrzegł. Właśnie do takiej sytuacji dążył. Zebrał całą jazdę, jaką posiadał na swoim prawym skrzydle i uderzył na nieprzyjaciela. Zażarta walka toczyła się teraz w korycie rzeki, którą Macedończycy za wszelką cenę starali się pokonać. W tym momencie Persowie nieomal zrealizowali swój główny cel taktyczny. Satrapowie natarli wspólnie na Aleksandra, aby go po prostu zabić. W bezpośrednim starciu Aleksander otrzymał cios mieczem w głowę i tylko założony na nią hełm ocalił mu życie. W momencie, gdy Pers szykował się do ostatecznego ciosu, został wyeliminowany przez jednego z żołnierzy macedońskich. To był tak naprawdę krytyczny moment bitwy dla Macedończyków, którzy teraz zaczęli brać górę nad jazdą perską. Widząc to, zięć Dariusza trzeciego, Mitrydates, wyprowadził przeciwuderzenie na spychającą Persów z rzeki jazdę macedońską. Zakończyło się ono niepowodzeniem, a sam Mitrydates poległ. W tym czasie na lewym skrzydle trwały zmagania jazdy tesalskiej z Persami, o których jednak nie wiemy więcej niż to, że do nich doszło. Także piechota macedońska ruszyła z miejsca i rozpoczęła przeprawę przez rzekę. Persowie obrzucili ją oszczepami i w zasadzie ograniczyli się jedynie do tego. Widząc, że najlepsze oddziały znajdujące się na lewym skrzydle ustępują pod naporem sił macedońskich, a po chwili rzucają się do ucieczki, sami wycofali się.
Na polu bitwy pozostali jedynie greccy najemnicy, piechurzy, którzy i tak nie zdołaliby ujść przed jazdą macedońską. Zgromadzili się oni na wzgórzu, na którym zostali otoczeni przez siły macedońskie. Zakładając, że Aleksander nie będzie chciał tracić na nich swoich ludzi w niełatwym boju, próbowali negocjować warunki kapitulacji. Macedoński władca jednak nie był skłonny do żadnych negocjacji. Być może chciał dać przykład, co spotka wszystkich Greków, którzy staną po stronie Persji. Najemnicy zostali zmasakrowani przez oddziały macedońskiego króla. Bitwa nad Granikiem była wielkim sprawdzianem dla Aleksandra. Sprawdzianem, który zaliczył niezwykle pomyślnie, wykazując się odwagą, śmiałością i dobrym rozeznaniem sytuacji taktycznej, choć niemal przypłacił ten sprawdzian życiem. Starcie to umożliwiło Aleksandrowi opanowanie znacznej części półwyspu i było wstępem do wielkiego podboju Imperium Achemenidów. Przegrana mogła podkopać władzę Aleksandra i doprowadzić nawet do obalenia jego władzy oraz zniweczenia macedońskiej hegemonii w Grecji. Tak się jednak oczywiście nie stało, a teraz król Macedonii skierował swoje siły na południe, aby podporządkować swej władzy miasta na wybrzeżu półwyspu. Ale o tym opowiemy sobie kiedy indziej.